Milczenie jest zgodą. Dlatego będę.
Będę na manifestacji KOD-u trzeciego maja.
We wtorek.
Bo nie jest mi obojętne, co się dzieje w moim państwie.
Bo chcę decydować o swojej przyszłości.
Będę, bo, bo muszę.
Bo nie jest mi wszystko jedno.
Będę, bo chcę, aby media w Polsce były faktycznie wolne i pluralistyczne.
Nie lubię, jak ktoś rozwala moje państwo.
Bo jestem wkurzony, bo nie jestem obojętny.
Bo zależy mi na demokracji.
Nie ma we mnie zgody na to, żeby część społeczeństwa była obrzucana inwektywami.
Moi synowie mają dziesięć lat i chciałabym, żeby za dziesięć lat mogli żyć w wolnym i demokratycznym kraju i nie musieli się wstydzić, że mieszkają w Polsce.
Dzisiejszy rząd łamie konstytucję, łamie demokrację.
Nie jest mi wszystko jedno, w jakim kraju żyję.
Będę, bo uważam, że to PiS tak naprawdę ma najwięcej wspólnego z Targowicą, która obaliła Konstytucję trzeciego maja.
A że nie ma innej możliwości, żeby to wykrzyczeć, wytupać, wyhałasować, więc trzeciego maja będę w Gdańsku.
Spotkajmy się trzeciego maja na Placu Solidarności w Gdańsku. Do zobaczenia.
Będę trzeciego maja w Gdańsku. A ty?
Ja już nie mam co dodać.
Dajmy kodu.
<laughs> Chodź razem. Możemy razem?
Trzy, cztery.
Dajmy kodu!
Dajmy kodu!